Cześć kochani, dobry wieczór. Piątek, w końcu piątek, a dla wielu gości tutaj albo ostatni dzień rejsu, albo kontynuacja jakiegoś dłuższego pobytu na Mazurach. Jesteśmy pod tawerną Rozbitek w porcie AZS Wilkasy nad Niegocinem w Wilkasach, a jeśli chodzi o internet, jesteśmy na Facebooku Mazury24 i właśnie tawerny Rozbitek oraz na YouTubie właśnie Mazury24. Witam się z Wami serdecznie, mam na imię Artur i będę miał przyjemność porozmawiać z Wami minutkę, a potem zrobić transmisję dwóch, trzech kawałków zespołu Syndrom Beczki. Byliśmy dzisiaj w Tynorcie, dużo ludzi, ale przyjeżdżamy do Rozbitka i jeszcze więcej. Jest tak jak w sezonie letnim. Port żyje, port pełen jachtów, port pełen żeglarzy, motorowodniaków, port pełen gości i czujemy, chyba tak dzisiaj pierwszy raz, że ten sezon 2025 powolutku, powolutku, ale jednak się rozkręca. Ciepły wieczór, około 18 stopni, no tak właśnie powinny wyglądać, kochani, wakacje. Taka szybka panoramka, co się dzieje. Osoby za mną przy stoliczkach, osoby rozmawiające o życiu, śmierci, przyjaźni, miłości, gdzieś na kejach, gwar. Jest po prostu pięknie, tak jak powinno być w sezonie. A my wiemy, że ten sezon zaraz nadejdzie i widzimy po rezerwacjach czarterowych, że już od następnego tygodnia, już od Bożego Ciała to w ogóle zaczynamy tymi Mazurami zachwycać się na poważnie i w bardzo solidnej ilości. Kochani, Syndrom Beczki, Tawerna Rozbitek, bawcie się dobrze.
Wdzięczny ci jestem bardzo. Choć ty mnie wychowało, szkołę mi dało twardą. Choć ty mnie wychowało, choć ty mnie wychowało, szkołę mi dało twardą. Szkołę mi dało twardą. Uczyłeś łodzią pływać, żagle pięknie cerować, żagle pięknie cerować, codziennie pokład zmywać. Żagle pięknie cerować, żagle pięknie cerować, codziennie pokład zmywać.
Codziennie pokład zmywa, od soli i od kurzy. Pociądze wyglancować, pociądze wyglancować, w ciszy czy w czasie burzy. Pociądze wyglansować, pociądze wyglansować, w ciszy czy w czasie burzy. W ciszy czy w czasie burzy. Trzeba przy pracy śpiewać, bo kiedy śpiewu nie ma, bo kiedy śpiewu nie ma, Neptun się będzie gniewać. Bo kiedy śpiewu nie ma, bo kiedy śpiewu nie ma, Neptun się będzie gniewać. Neptun się będzie gniewać i klątwę brzydką rzuci. Pakuje na mieliznę, pakuje na mieliznę, albo na łódź wywróci. Pakuje na mieliznę, pakuje na mieliznę, albo na łódź wywróci. Albo na łódź wywróci. I krzyknie partacze: nakarmię wami rybki, nakarmię wami rybki, nikt po was nie zapłacze. Nakarmię wami rybki, nakarmię wami rybki, nikt po was nie zapłacze. Nikt po was nie zapłacze, nikt nam nie dopomoże. Za wszystkie miłe rady, za wszystkie miłe rady dziękuję Tobie, Boże. Za wszystkie miłe rady, za wszystkie Miłe rady, dziękuję Tobie, Boże. Hej morze, moje morze, wdzięczny Ci jestem bardzo. Toś Ty mnie wychowało, toś Ty mnie wychowało, szkołę mi dało twardą. Toś Ty mnie wychowało, toś Ty mnie wychowało, szkołę mi dało twardą. A co by na to, jakbyśmy się trochę poprzechylali? Pierwszy raz przy pełnym takielunku biorę ster i trzymam kurs na wiatr. I jest jak przy pierwszym pocałunku. Ktoś jeszcze pamięta? W ustach sól, gorącej wody smak.
Raz, dwa, trzy!
O, ho, ho, przechyły, przechyły. O, ho, ho, zapalą fala wieje. O, ho, ho, trzymajcie się dziewczyny.
Za liny!
Ale wiatr ósemka chyba dmie. O, ho, ho, przechyły, przechyły. O, ho, ho, zapalą fala wieje. O, ho, ho, trzymajcie się dziewczyny.
Za liny!
Ale wiatr ósemkę chyba dmie. Zrób tak, okej, już zaraz zrobię. Słyszę, jak kapitan cicho klnie. Kubie wiatr i zamiast w niego dziobem, to on mnie od tyłu kumple ćmie. O, ho, ho, przechyły, przechyły. O, ho, ho, zapalą fala wieje. O, ho, ho, trzymajcie się dziewczyny.
Za liny!
Ale wiatr ósemka chyba mnie. O, ho, ho, przechyły, przechyły. O, ho, ho, zapalą fala wieje. O, ho, ho, trzymajcie się dziewczyny.
Za liny!
Ale wiatr ósemka chyba dwie. Hej, ty tam za burtę wychylony, tu naprawdę nie ma się co śmiać. Cicho siedź i lepiej proś Neptuna, Żeby coś nie spadło ci na kark.
Ho, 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 przechyły, przechyły. Ho, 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 za falą, fala pnie. Ale fala! Ho, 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 trzymajcie się dziewczyny. Za liny!
Ale wiatr w ósemkach chyba dnie.
Ho, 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 przechyły, przechyły. Ho, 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 za falą, fala pnie. Ale fala! Ho, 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 trzymajcie się dziewczyny. Za liny!
Ale wiatr ósemka chyba dnie. Krople płyn tęczowych kropel płyn. Tańczy jak po deskach słychać dźwięk. Jutro znów wypłynę, to odkryłem. Może jak żeglarską stać pieśń.
Ho, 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 przechyły, przechyły. Ho, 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 za falą, falą pnie. Ho, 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 trzymajcie się dziewczyny. Za liny!
Ale wiatr w ósemkach chyba dnie.
Ho, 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 przechyły, przechyły. Ho, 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 za falą, falą pnie.
Ho, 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 trzymajcie się chłopaki.
Za fraki!
Ale wiatr ósemka chyba nie. Teraz zaśpiewamy całkiem nieznany przebój, całkiem nieznaną piosenkę, całkiem nieznanego autora i w ogóle całkiem. Ruszał na zachodni wiatr, że gdzieś za rufą został. I nagle ktoś jak papier zbladł, sztorm idzie, panie Bosta.
Na Bosta tylko zapiął płaszcz i zagnął
Pech do czorta.
Nie daje łajbie żadnych szans. 10 skali Beauforta, 10 skali Beauforta.
Zasłony ołowianych chmur ulewa spadła nagle.
Rzucało nami w górę, w dół i fala zmyła żagle.
A bosman tylko zapiął płaszcz i zagnął
tego czarta.
Nie daje łajbie żadnych szans. 10 skali Beauforta, 10 skali Beauforta.
Pokład znów uderzył deszcz i padał już do rana. Piekielnie ciężki to był rejs, szczególnie dla bocmana.
A bosman tylko zapiął płaszcz i zagnął
tego czarta.
Nie daje łajbie żadnych szans. 10 skali Beauforta, 10 skali Beauforta.
A teraz wy sami.
10 skali Beauforta, 10 skali Beauforta.
Bocman znów uderzył i padał już do rana. Piekielnie ciężki to był rejs, szczególnie dla bocmana. I wy.
10 skali Beauforta, 10 skali Beauforta, 10 skali Beauforta.
A teraz zaśpiewamy coś, co jest udowodnione gdzieś tam nawet w historii, że był człowiek, Polak, który uciekł z galer tureckich i o tym zaśpiewamy. Ale będzie to szybkie, skoczne, takie pogo.
No kochani, powiem wam szczerze, że jak tak przyszedłem, tak było spokojnie, tak się wszystko powolutku rozkręcało, a mimo że to ostatni set i zaraz koniec koncertu, to zaczęła się gruba, gruba, fajna impreza. Wystarczy tylko przyspieszyć, wystarczy zagrać tylko kilka szlagierów szantowych i zaczyna się super, super zabawa. No i tak to, kochani, wyglądają te nasze Mazury. Czasami w ciągu dnia ta pogoda tak sobie nas rozpieszcza, ale potem jak spotykamy ludzi, jak spotykamy uśmiechy, spotykamy taniec, spotykamy naprawdę taką muzykę na żywo graną, widać, że z emocjami, jest energia u zespołu i u wszystkich uczestników imprezy, to po prostu serce się raduje, że tak właśnie ten sezon powinien, kochani, wyglądać i to jest przecudowne. I jak był tutaj właśnie, jak rozpoczynaliśmy sezon w Rozbitku w dniach 24-27 kwietnia tego roku, to właśnie życzyliśmy tym wszystkim naszym gościom, którzy na tej imprezie byli, bo robiliśmy to oczywiście razem z Rozbitkiem, to życzyliśmy spotkania na szlakach i już dzisiaj, kochani, spotykamy ludzi, którzy rozpoczynali z nami ten sezon i to jest piękne, że spotykamy się z wami w kwietniu, potem życzymy sobie, żeby spotkać się z wami później i z wami się spotykamy i to jest przecudowne. Przecudowne jest, że wracacie na Mazury, przewspaniałe jest to, że wracacie do Rozbitka, a jeszcze przefajniejsze jest to, że w Rozbitku przed nami jeszcze kilkadziesiąt koncertów i naprawdę kilkaset godzin wspaniałej, wspaniałej zabawy. Mam nadzieję, że będziecie, my będziemy na pewno i będziemy też tutaj jutro. To dla tych wszystkich, którzy oglądają teraz nas na Facebooku, właśnie Tawerny Rozbitek, a dla tych, którzy oglądają nas na Facebooku Mazury24, jutro dwa live'y właśnie z Rozbitka i z Mariny Górkło. Ale to, kochani, takie ostatki takich spokojnych live'ów. Wkrótce tych live'ów będzie co najmniej 4 w piątek, co najmniej 4 w sobotę i pojedyncze lub podwójne koncerty w tygodniu. I wtedy ten sezon zacznie się już na poważnie. Kochani, dla tych wszystkich, którzy jutro kończą, dziękujemy za waszą obecność na Mazurach. Mamy nadzieję, że wywieziecie z tych Mazur potężną dawkę pięknych wspomnień.
I może troszkę ciuchów do wysuszenia w domu. Dla tych wszystkich, którzy jutro przyjeżdżają, kochani, świeża krew jest potrzebna, bo wiecie co, jak ci, którzy kończą rejsy, czasami po prostu są bez siły, na tych imprezach to wygląda, jakby oni tu byli za karę. <laughs> Teraz w tawernie Rozbitek jedna wielka impreza z podkładem szantowym, czyli tym, który najczęściej jest na Mazurach spotykany. Ale w tym roku na Mazurach na pewno będzie dużo rocka, dużo rock'n'rolla, dużo popu, ale wiadomo, że i tak przeważą szanty. Kochani, dziękuję, tyle na dzisiaj. Te ostatnie kawałki w wykonaniu właśnie zespołu wyjątkowo mnie pobudziły. Tu trzeba iść zaraz spać, a tu takie rozbudzenie. To tyle. Do zobaczenia jutro. Dzisiaj fajnego wieczoru Wam życzę. A dla tych, którzy już oglądają to w łóżeczku, to takie normalne, ludzkie od Mazury 24 tawerny Rozbitek. Dobranoc. Trzymajcie się ciepło. Hej! Dzień dobry, dzień dobry. Mały ten świat jest. No i właśnie, tak jak mówiłem, znajomi, znajomości, relacje. Żeglarstwo to nie żagle, to relacje, to ludzie i po to właśnie przyjeżdżamy na Mazury. Dobranoc już na poważnie.